No witam serdecznie Państwa w kolejnym odcinku. Witamy. Kupiłem sobie fureczkę. Dzisiaj wszystko Wam o tym opowiem, jak to do niej do tego doszło, jak sobie ją kupiłem, jak wygląda sytuacja kupowania w ogóle samochodu w Nowej Zelandii. No i pochwalę się, no co mam się nie pochwalić, co ja tutaj sobie zakupiłem, jak to wygląda i jak to będzie wyglądało. Co wam powiem, to wam powiem. Ale tak długo na to czekałem. Codziennie zasypiałem przez ostatnie 2 miesiące z myślą o to, że będę mógł wsiąść za kółko i sobie pojechać w trasę. Od teraz, proszę Państwa, zaczyna się nowa historia i dzięki tej zmianie będę mógł Wam w stanie pokazać wszystko to, co bym chciał Wam tutaj pokazać. Milion kurwa szczęście! <laughs> Proszę Państwa, chciałem Wam przedstawić Bongo. <laughs> Ja go nazywam Bonio. A to nie jest tak, że ja sobie tak nazwałem go. On taką ma nazwę, to jest Mazda Bongo. Tak. Taki zbieg okoliczności. 2005 rocznik, 1.8 silnik z automatyczną skrzynią biegów. Prawdopodobnie czterobiegową, bo mi coś wolno jeździ, więc maksymalna prędkość za mojej kadencji to będzie 80 km na godzinę. <laughs> Ma przejechane jakieś 280 tysięcy ponad kilometrów. I co, stanie jest średnim, pobujana troszeczkę. Troszeczkę tam coś tam będzie trzeba wymienić chyba pasek linowy, ale to są takie rzeczy, które nie są tragiczne, a autko kosztowało tylko i wyłącznie 6,5 tysiąca dolców. Także mi się wydaje, że jak to wszystko porobię z nim i coś tam go sobie jeszcze usprawnię i jeszcze wam pokażę, co zrobię za chwilę, to wyciągnę z niego spokojnie dyszkę. Na spokojnie. Także taki jest plan. Ale jak na razie to będzie mój dom i moje wszystko przez najbliższe kilka miesięcy tutaj. Także przyzwyczajcie się do posiadania Bonia w tle za mną, co? <laughs> Bonio jest wyposażony calusieńki w wszystko, co powinien mieć camper van do podróży tutaj po Nowej Zelandii. Czyli mam kuchnię razem z zlewem.
Działa woda na popeczkę. Mam wszystko w patelnię, wszystko dostałem razem. Mam kuchenkę gazową na butlę z gazem. Za chwilkę będziemy testować, gotować, także zobaczymy, czy to wszystko działa. Wiadomo, zbiornik na wodę pitną, zbiornik na wodę brudną, czyli wszystko przygotowane tak, jak powinno być w autku do życia w nim. Tak. No, mam drugą baterię, którą się mogę połączyć nawet bluetoothem, żeby sobie zobaczyć, ile jest naładowana. Ładuje się ona przez alternator, czy podczas jazdy. I całkiem, całkiem, całkiem to powinno dobrze działać. Mam tutaj wszędzie, kurde, kilka wejść USB na 12 V, na normalne wejście gniazdkowe, tylko że to ichniejsze, więc muszę mieć przejściówkę. Także jest git. No łóżeczko jest jakie jest, jest właśnie pojedyncze. Tutaj mogę sobie to rozłożyć i wtedy jest podwójne, więc samochód też jest zarejestrowany na dwie osoby, żeby można było w nim mieszkać. Wygląd jest taki średni. Jakiś kurwa debil wziął białą farbę i zaczął malować wszystko, dosłownie wszystko. Są tutaj te meble pomalowane na biało, tutaj karoseria jest taki bardzo ładny turkusowy tutaj kolorek, czy to taki niebieskawy i ktoś to wziął maź o tym białym, to tapicerka z przodu jest na biało pomalowana. Także będę mieć walkę i będę sobie chciał to jakoś tutaj podziałać jeszcze, żeby to było fajniej. No i w ogóle tego zrestaurować, zrobić tutaj tak przyjemniej, fajniej do życia, jakieś więcej szafeczek sobie dołożyć, żeby też było łatwiejsze tutaj wszystko w obsłudze. No i co dalej? Tu jeszcze tylko lodówkę trzeba będzie dokupić i mam, proszę Was, dom na kółkach. Będzie perfekto. Cyk. Wieczorek już zachodzi, słoneczko. Trzeba otworzyć winko. Najtańsze jakie było w supermarkecie i zacząć celebrować nowy nabytek i nową przygodę i nowe czasy. Wiem, w kubku, ale co poradzisz, jeszcze sobie nie kupiłem kieliszka, ale kupię sobie kieliszek, obiecuję. Mamusia by tego nie przeżyła, jakbym pił wino z kubka cały czas. Zdrówko. No pyszne. Pyszne, delikatne takie. No pyszne. Super. Co bym wam chciał opowiedzieć, to jak w ogóle kupiłem to autko. Bo ogólnie tych samochodów jest bardzo dużo do sprzedaży, bardzo dużo się ich sprzedaje w Nowej Zelandii, bo tak jak wam mówiłem, najlepszą opcją w ogóle na podróżowanie tutaj to jest właśnie wynajęcie sobie czy kupienie sobie takiego vana. No i jest kupa w ogóle grup na Facebooku, typu Nowa Zelandia Self-Contained van na sprzedaż, nie? Czy coś takiego. Więc na lato, tak jak teraz jest lato, grudzień się zaczął, to się zaczyna lato, to wszystkie ceny samochodów automatycznie rosną, no bo się zaczyna sezon na te wszystkie wycieczki kamperowe i tak dalej. Więc najgorszy sobie moment wybrałem na kupienie samochodu. W Nowej Zelandii też mają coś takiego jak Allegro, czy nazywa się to Trade Me.
Ale tam ceny są troszeczkę niższe, ale też jest stosunkowo mniej tych samochodów, bo to już jest raczej rynek tych ludzi, którzy tutaj mieszkają, Nowozelandczyków, a nie tych, którzy się po prostu wymieniają samochodami, co są na tych rocznych wizach, nie? Bo to zazwyczaj tak wygląda, że ktoś sobie kupuje samochód, tam załóżmy po 3 miesiącach, 4 miesiącach pobytu tutaj posiada go przez 8-7 miesięcy, no i potem go znowu sprzedaje. No i tak się cały czas to toczy. No i ja ten samochód sobie znalazłem na właśnie grupie na Facebooku. Na początku listopada widziałem, zobaczyłem, że się pojawił na właśnie jednej z takich grup. Ten samochód był za 8000 wystawiony. Także mi się od razu to jakoś tak nie widziało, bo za 8000 to za dużo jednak za ten samochód, to tak być nie może, to za dużo. No ale obserwowałem, nie miałem pieniędzy wtedy jeszcze, także po prostu szukałem, miałem tam kilka samochodów po prostu na oku i sobie je zapisałem, żeby zobaczyć, czy się sprzeda, czy się nie sprzeda. Gościu w ogóle, bo ten samochód był do sprzedaży w Queenstown, a gościu zjechał nim do Christchurch, no i w Christchurch jeszcze obniżył cenę o 1000, czyli 7000 chciał za niego. No i napisałem do niego, że mogę go wziąć tam w tamten weekend. Przyjechał w sobotę rano o 10:00, pogadaliśmy trochę, powiedział mi, ile on go miał, miał go 7 miesięcy, w ogóle gościu bardzo śmieszny, bardzo w porządku, z Francji, też już będzie teraz chyba jechał do Australii, z tego co mi mówił, także podróżnicy tutaj wszyscy widzicie, tak się wymieniają tymi samochodami. No i pogadaliśmy trochę, był mój kolega ze mną, który jest mechanikiem, także też posprawdzał wszystko, jest prawie że igła, jest tam kilka rzeczy do wymiany, ale też nie jakieś takie duże, duże, duże koszta. No i też cena automatycznie była niższa. No i wszedłem do samochodu, przejechałem się, przegazowałem go skurczybyka, żeby zobaczył, co go czeka. No i pogadaliśmy trochę z tym gościem, no i dogadałem się na 6,5 tysiąca, jeszcze 5 stóweczek sobie zszedłem. A co? Trzeba było. Chociaż mogłem jeszcze troszeczkę bardziej też, no zawsze można troszeczkę bardziej, zawsze coś jest tego, że zawsze można bardziej. <laughs> No i się dogadaliśmy i mówimy, no dobra, no to ja pytam się, jak się tutaj kupuje w ogóle samochód z Nowej Zelandii. I teraz jest kurwa beka, bo samochód w Nowej Zelandii się kupuje, ale nie sprzedaje. Bo to jest tak, że pojechaliśmy na pocztę. Na poczcie wzięliśmy sobie taki formularzyk. W formularzyku ja wypełniłem swoje imię, nazwisko, tylko i wyłącznie. Napisaliśmy VIN samochodu, numer rejestracyjny, no i markę i model samochodu. No i poszliśmy do babeczki, musiałem pokazać swój paszport, że ja to ja i tyle. Sprzedający nawet nie musiał złożyć swojego podpisu, nie musiał nic pokazać, po prostu przychodzisz, pokazujesz, dajesz papierek, pokazujesz, że ty to ty i samochód jest twój. <laughs> Bez żadnego niczego, bez żadnych problemów. <laughs> Także grubo, także nie dziwię się, dlaczego tu ludzie się tak boją o kradzież samochodów, bo na dobrą sprawę to wystarczy mieć tylko VIN i numer rejestracyjny samochodu i samochód jest twój.
Tak to wygląda. Śmiesznie, bo śmiesznie, ale no tak mają. Ogólnie Nowozelandczycy mogą sobie to robić online. Także to też jest 3 sekundy roboty, to sobie 5 minut i masz przerejestrowane auto na siebie, nie? Także no śmieszne są te takie rzeczy. No ale co kraj to obyczaj, nie? No. Dobra, tyle na dziś. Zachodzik słońca piękny jest. Będę miał pierwszą nockę w swoim samochodzie. Także no, idę spać. My się pewnie widzimy za 20-30 sekund. A dla mnie to będzie cała noc znowu. Także salut. Do jutra. Dzień dobry bardzo. Witamy w kolejnym dniu. Marzenie piękne, bo w sumie pada deszcz. Ale witamy, wyspałem się. Pierwsza nocka jest zajebista. Nic mi się nie śniło, więc nic nie muszę zapamiętywać. Ale będzie dobrze. Będzie dobrze. Tak, miałem, powiem wam, dzisiaj planowałem sobie pojechać na to jeziorko, ale pada deszcz. I jest nieładnie, więc nie będziemy jechać nad jeziorko, więc użyjemy ujęcia z wczoraj. Ale odnośnie jeziorka troszeczkę, nie? Jest to jezioro Coleridge. Coleridge chyba, tak jakoś się nazywa. Nic w nim specjalnego nie ma, jest pośrodku po prostu, zaczyna się przy nim Arthur Pass. Jedyną fajną rzeczą, którą mi się udało uchwycić, to są te kwiotki, te lupiny całe, te takie badyle. One ogólnie są, jest takie pewne ikoniczne zdjęcie w jeziorze, przy jeziorze Tekapo, gdzie masz po prostu te wszystkie te roślinki i w tle za tymi roślinkami są przepiękne te Alpy południowe, tutaj nowozelandzkie. Więc to jest jakieś bardzo ikoniczne zdjęcie. Mi się go nie udało zrobić, bo miałem tam pojechać, szczerze mówiąc, dzisiaj, ale jest trochę za daleko i nie miałem wystarczająco funduszy. He. No więc przyjechałem tutaj, a tu bęk! Są lupiny, także pocykałem troszeczkę fotek. Niestety nie mam tych Alpy gór w tle, ale tak czy siak udało się je uchwycić. A ogólnie z nimi jest akcja taka, że one po prostu teraz kwitną na lato w grudniu. No ładnie wyglądają i są w ogóle śliczne, ale ogólnie to są chwasty, nie? A kwitną tylko i wyłącznie właśnie teraz na lato, a potem to są takie kurde chemsie takie brzydkie, w ogóle takie brązowe se rosną i nie wygląda to dobrze. Także teraz będziecie mieli birola z właśnie jeziorka, które sobie zobaczyłem. A ja robię sobie kawę. <laughs> Dobra, mordeczki kochane, to by było na tyle na dzisiaj. Jak się podobało jeziorko? Fajne? Ładne? Fajnie, dobrze tam się przeszedłem, cieszę się. Dobrze, także poznaliście Bongo. To jest moje wszystko i mój dom przez najbliższe kilka miesięcy, mam nadzieję, że jak najdłużej. Będziemy tutaj trochę zmieniać, ale powiem wam, że po tej pierwszej nocy jeszcze się zastanowię jak. Jeszcze się zastanowię jak, bo mi się tutaj całkiem dobrze dzisiaj spało i było mi całkiem dobrze. Także będziemy działać, będziemy razem budować, będzie jakiś fajny kontencik. No i uwierzcie, teraz już będę jeździć cały czas, będę podróżować, więc przyzwyczajcie się do tego, że moje odcinki będą regularnie udostępniane i będziecie mieli co oglądać. Także będzie to fajne. Tyle w sumie odnośnie samochodu. Odnośnie, wiadomo, YouTube'owych spraw, to bardzo Was proszę o udostępnienie tego. Bardzo Was proszę o zasubskrybowanie mojego kanału. I też możliwe, że byłoby fajnie, jakbyście napisali jakiś komentarz. Mógłbym porozmawiać na jakiś temat. Może byście mi zwrócili uwagę, czy robię coś źle, czy robię coś lepiej, gorzej i tak dalej. Bo ja bardzo bym chciał się też rozwijać, być coraz lepszy, więc zapraszam do konwersacji. A ostatnią rzeczą, jaką bym chciał powiedzieć, to jest to, że chciałbym Wam życzyć wesołych świąt, zdrowych, pogodnych, rodzinnych świąt, pełnych pięknych przemyśleń, pięknych chwil z rodziną i przyjaciółmi. Wszystkiego co dobrego, dużo zdrówka Wam życzę, bo zdrówko jest najważniejsze. Dużo szczęścia. Salut z uśmiechem na twarzy. No mnie teraz pada, to Wam nie pokażę, jak jest cieplutko, ale marznijcie w tych kurtkach. <laughs> Salut!